Czołem druhny i druhowie. Cieszę się, że mogę tu z wami być. Pogoda nam sprzyja, woda wam nie jest obca, także wszystko będzie dobrze. Życzę zdrowej rywalizacji. Pozdrawiam zarządy pana prezesa Andrzeja Wentę, także sprawdzały i dyscyplinowały. Życzę wam wszystkiego co najlepsze.
Pana prezesa zarządu oddziału gminnego.
Szkoda. Taką trzeba pokonać w odpowiedniej technice. Przekazanie prądownicy kolejnej zawodnicy. Do rozdzielacza łączy dwa odcinki węża W pięćdziesiąt dwa, drugą, jedną końcówkę później do rozdzielacza, drugą do węża i z podłączonymi wężami i prądownicą przechodzimy. Pierwsze były dziewczęta ze Sierakowic i za chwilę kończą sztafetę dziewczęta z Kamienicy.
Drużyna, baczność! Za mną marsz! Drużyna, stój! Lewo, odwrót! Baczność!